Paweł Królikowski dementuje plotki i zwiastun nowego filmu Ridleya Scotta. Witajcie, zapraszam na Flesz Filmowy. Jakiś czas temu w mediach pojawiła się informacja, że ze względu na zły stan zdrowia Paweł Królikowski robi sobie przerwę w pracy. Jak się okazuje, były to tylko plotki, a główny zainteresowany wyjaśnia, że czuje się dobrze i nie planuje rezygnować z grania w serialu Ranczo. Aktor już pod koniec lipca stawi się na planie dziesiątego sezonu serialu, a nowe odcinki zadebiutują w T V P jeden wiosną dwa tysiące szesnastego roku.
Szarpiesz się. Twoja sztuka, rodzina. Jesteś coraz bardziej zły. Nie wiem, że ty dla mnie i dla Dorotka malarstwo rzucisz. Ale co dalej? Będziesz nieszczęśliwy, a my z tobą. I co to za rodzina będzie?
A jak wyjedziecie, to będzie lepiej.
Przenosimy się teraz za ocean, a tam zwiastun nowego filmu Ridleya Scotta. Marsjanin z Mattem Damonem w roli głównej opowiada o mężczyźnie, który zostaje uwięziony na Marsie. Załoga, z którą przyleciał na planetę, pozostawia go samemu sobie, przekonana, że zginął w czasie niebezpiecznej burzy. On jednak przetrwał i walczy o powrót na Ziemię. Pozostając w klimacie kina akcji, przypominamy Wam kolejnego akcyjniaka. Dzisiaj polecamy przestępczą opowieść. Szczegóły na Onet Film. Teraz to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych fleszach. Cześć!